Lubisz słońce i ciepłe morze? W takim razie te pieczone warzywa w śródziemnomorskim stylu Cię zachwycą, tak samo jak mnie. Lepszego przepisu na razie nie znam i chyba go nie ma. Zapraszam na wyjątkową ucztę. Małe ziemniaczki kroimy na połówki, średnie na ćwiartki. Oczywiście ich nie obieramy, bo ze skórką są smaczniejsze. Pokrojone ziemniaki przekładamy do miski. Spryskujemy je oliwą lub olejem. Doprawiamy rozmarynem, solą, świeżo zmielonym czarnym pieprzem. Mieszamy, by wszystkie kawałki pokryły się przyprawami i oliwą. Kawałki ziemniaków przekładamy na formę spryskaną oliwą. Rozkładamy je równomiernie. Wstawiamy do piekarnika nagrzanego do dwustu dwudziestu stopni i pieczemy piętnaście dwadzieścia minut, aż nieco zmiękną. W czasie pieczenia przygotowujemy pozostałe warzywa. Cukinię kroimy na raczej grube półplastry. Papryki kroimy na kawałki takie w sam raz. Cebulę kroimy na ósemki. Pieczarki zaś na połówki. Moje były brązowe, ale ty możesz użyć białych. Smak się nie zmieni. Pokrojone warzywa przekładamy do miski. Dodajemy pomidorki koktajlowe. Wszystko polewamy niemałą ilością oliwy. Doprawiamy solą, świeżo zmielonym czarnym pieprzem, suszoną bazylią, suszonym oregano, nasionami kopru włoskiego, które mają obłędny smak. Wszystko dokładnie mieszamy. Czas na jogurtowy sos. Miętę i bazylię niezbyt drobno siekamy. Do miski przekładamy jogurt, dodajemy majonez. Tak, wiem, w kuchni śródziemnomorskiej majonez nie jest popularny, ale tak świetnie podkręca smak, że grzechem jest jego niedodanie do sosu. Teraz czas na start ogórki, posiekane zioła oraz przyprawy, czyli sól i pieprz. Wszystko dokładnie mieszamy. Podpieczone ziemniaki wyjmujemy z piekarnika. Dodajemy do nich zamarynowane warzywa, rozkładamy je równomiernie. Wstawiamy do gorącego piekarnika i pieczemy przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Sos przekładamy do miseczki. Warzywa układamy obok sosu. Posypujemy je oliwkami oraz pokruszonym serem feta.
Listki bazylii dodadzą świeżości i koloru. Prawda, że pysznie wyglądają? A jak smakują? Dowiesz się, jak je upieczesz. No jasne, że można dodać czosnku. Napisz w komentarzu, czy czosnek musi być. Uśmiechy wysyłam. Grześ z mniam mniam kropka p l.